Arthur Conan Doyle. Świat zaginiony. Rozdział dziesiąty, część trzecia. Po tym wypadku najwidoczniej pomyślało, że drzewa są niebezpieczne, bo pokuśtykało przez las, a jego towarzysz i trzy małe olbrzymy poszły za nim. Widzieliśmy ich szarą skórę migocącą wśród drzew i łby kołyszące się wysoko nad krzakami. Po chwili znikły nam z oczu. Spojrzałem na moich kolegów. Lord John stał zapatrzony z palcem na cynglu strzelby i oczyma płonącymi gorączką łowiecką. Cóż dałby za to, aby jeden z takich łbów zawiesić między skrzyżowanymi wiosłami nad kominkiem przytulnego mieszkanka na Albany? A jednak rozsądek powstrzymał jego rękę, bo tylko nie zdradzając się przed mieszkańcami tego nieznanego świata, mogliśmy poznać jego cuda. Obaj profesorowie zamarli w niebowzięci, w podnieceniu bezwiednie schwycili się za ręce i stali jak dwa dzieciaki w krainie czarów. Policzki Challengera rozdarły się w anielski uśmiech, a sardoniczne rysy profesora Summerlee złagodniały na chwilę w podziwie i szacunku. Nunc dimittis, wykrzyknął wreszcie. Co w Anglii o tym powiedzą? Mój drogi profesorze, wyjawię panu w zaufaniu, co o tym powiedzą w Anglii, rzekł Challenger. Nazwą pana bezczelnym łgarzem i naukowym szarlatanem, tak jak pan i inni mnie nazwali. Nawet gdy pokażemy im zdjęcia? Sfałszowane, mój panie, niedołężnie sfałszowane. I wobec dowodów rzeczowych, gdybyśmy je tylko zdobyli, Malone i jego niecna szajka z Fleet Street wynieśliby nas pod niebiosa. Dwudziestego ósmego sierpnia ujrzeliśmy pięć żywych iguanodonów na polanie ziemi Maple White'a. Młodzieńcze, niech to pan zapisze w dzienniku i wyśle do swej szmaty.
I niech się pan przygotuje, że w zamian redaktor da panu mocnego kopniaka, wtrącił lord John. Z geograficznej szerokości Londynu, mój młody paniczyku, te rzeczy wyglądają zupełnie inaczej. Wielu podróżników woli milczeć o swych przygodach z obawy, że im nikt nie uwierzy. Czy można się im dziwić? Za miesiąc czy dwa nam samym to, co widzieliśmy, wyda się snem. Jak pan nazwał te zwierzęta? Iguanodony, rzekł Summerlee. Ich liczne ślady znajdzie pan w piaskach Hastings, w Kent i Sussex. Całymi stadami żyły w południowej Anglii, gdy rosła tam soczysta, bujna zieleń, sprzyjająca ich rozwojowi. Ale warunki się zmieniły i zwierzęta wymarły. Tu wszystko pozostało bez zmian i dlatego przetrwały. Muszę zdobyć jeden taki łeb, jeśli uda nam się wyjść cało, rzekł Roxton. Na Boga, moi koledzy, afrykańscy myśliwi zzielenieją z zazdrości. Nie wiem, co, drodzy panowie, myślicie, ale mnie się zdaje, że ciągle chodzimy na skraju przepaści. Miałem takie samo wrażenie. Czułem, że otacza nas jakieś tajemnicze niebezpieczeństwo. Coś groźnego czaiło się w mroku lasu, a gdy patrzyliśmy w gąszcz listowia, ogarniał nas lęk. Co prawda te potężne istoty, które widzieliśmy przed chwilą, ciężkie i niezdarne, nie wyglądały zaczepnie i chyba nie były groźne, ale w tym świecie cudów mogły kryć się inne zwierzęta z minionych epok, z legowiska w zaroślach lub między skałami w każdej chwili gotowe było rzucić się na nas jakieś okrutne, straszne zwierzę. Mało wiem o prehistorycznym świecie, ale żywo utkwiło mi w pamięci opowiadanie o jakichś potworach, które mogłyby polować na nasze lwy i tygrysy, tak jak kot poluje na myszy. Co będzie, jeśli one także żyją w lasach ziemi Mapplewhite'a? Los chciał, że owego ranka, pierwszego w tym nowym dla nas kraju, przekonaliśmy się, na jakie niebezpieczeństwa jesteśmy ciągle wystawieni. Przydarzyła nam się wstrętna przygoda, o której wspominam z niechęcią. Jeżeli, jak mówi lord John, równina iguanodonów pozostanie w naszej pamięci jak jakiś sen, to bagno pterodaktyli na zawsze będzie dla nas koszmarem.
Zaraz opiszę, co nas spotkało. Posuwaliśmy się przez las wolno, częściowo dlatego, że lord John jako wywiadowca musiał dokładnie zbadać teren, zanim pozwolił nam przejść parę kroków, a częściowo dlatego, że któryś z naszych profesorów co chwila z okrzykiem zachwytu przyklękał przed jakimś całkiem dla niego nowym kwiatem lub owadem. Przeszliśmy najwyżej dwie do trzech mil wzdłuż prawego brzegu strumienia, gdy natknęliśmy się na dużą polanę w lesie. Pas krzaków biegł stąd aż do zwaliska głazów, którymi usiana jest cała wyżyna. Krok za krokiem szliśmy w tę stronę, ukryci w krzakach aż powyżej piersi, gdy nagle do uszu naszych doleciał dziwny pogwar niskich głosów i jakieś gwizdy wypełniające powietrze nieustannym hałasem i dochodzące skądś tuż przed nami. Lord John uniesieniem ręki kazał nam stanąć, sam zaś schylony pobiegł szybko ku linii głazów. Wyjrzał poza nie i wykonał gest zdziwienia. Stał i czemuś się przyglądał. Był tak tym pochłonięty, że zupełnie o nas zapomniał. W końcu jednak ruchem ręki, nakazującym jak największą ostrożność, przywołał nas do siebie. Z jego zachowania odgadłem, że zobaczymy coś niezwykłego, ale i groźnego. Przyczołgaliśmy się bliżej i wyjrzeliśmy z ponad głazów. Zobaczyliśmy głęboki lej, pewnie prastary krater jakiegoś mniejszego wulkanu. Wyglądał jak wielka niecka, na dnie której o kilkaset jardów od nas było parę stawów wypełnionych stojącą wodą pokrytą zielonkawą rzęsą. Brzegi porastało gęste sitowie. Miejsce to samo przez się wyglądało ponuro i groźnie, ale jego mieszkańcy sprawili, że przypominało siódmy krąg dantejskiego piekła. Było bowiem legowiskiem pterodaktyli. Mieliśmy przed sobą całe ich setki. Na dnie wokół wody roiło się od młodych i od ohydnych samic wysiadujących błoniaste, żółtawe jaja.
Od tego kotłowiska plugawych gadów bił rażący uszy wrzask i stęchły, mdlący odór. Nieco wyżej, każdy na oddzielnym kamieniu, siedziały nie mniej ohydne samce, wysokie, szare, zasuszone, bardziej podobne do wyschniętych i martwych mumii niż do żywych istot, siedziały bez ruchu, wodząc wkoło czerwonymi oczami i od czasu do czasu kłapiąc zębatą paszczą, gdy jakaś łądka wypadkiem przeleciała obok. Złożywszy przedramiona, zwinęły wielkie błoniaste skrzydła i siedziały jak jakieś olbrzymie stare baby, opatulone w odrażające pajęczo-szare chusty, znad których wystawały tylko drapieżne głowy. Mieliśmy przed sobą co najmniej z tysiąc tych plugawych stworzeń, starych i młodych. Ten widok prehistorycznego życia wprawił naszych profesorów w taki zachwyt, że chętnie spędziliby tu resztę dnia. Pokazywali sobie martwe ryby i ptaki leżące między skałami na dowód, czym żywią się pterodaktyle. Słyszałem nawet, jak winszowali sobie nawzajem wyjaśnienia zagadki, czemu aż tyle kości tych latających smoków można znaleźć w pewnych dobrze znanych okręgach, jak na przykład w piaskach Cambridge, bo jak się teraz okazało, pterodaktyle jak pingwiny żyją w stadach. W końcu jednak Challenger tak się zacietrzewił, usiłując dowieść czegoś, czemu Zannerly przeczył, że w ferworze sporu wysunął głowę spoza głazów i niemal nie ściągnął na nas nieszczęścia. Jeden z najbliższych samców wrzasnął przeraźliwie i machnąwszy długimi na dwadzieścia stóp błoniastymi skrzydłami, wzbił się w górę. Samice i pisklęta skupiły się przy wodzie, a wszyscy strażnicy jeden po drugim poczęli wznosić się w powietrze. Zadziwiający był widok ponad setki tych stworów, tak wielkich i wstrętnych, z szalonym łopotem skrzydeł i ze zwinnością jaskółek fruwających nad naszymi głowami. Wkrótce jednak przekonaliśmy się, że nie należało nim się zbyt długo rozkoszować. Początkowo bestie zataczały wielkie koła, jakby chciały zobaczyć, co za wróg im zagraża. Potem zniżyły lot i zacisnęły koła, aż w końcu krążyły tuż nad nami suchym, szeleszczącym łopotem olbrzymich, szarych skrzydeł, napełniając powietrze, co przypominało mi żywo lotnisko w Hindu w dniu pokazów. Uciekajcie w las i trzymajcie się razem, krzyknął lord John, chwytając strzelbę za lufę. Potwory zaraz nas zaatakują. Gdy rzuciliśmy się do ucieczki, pterodaktyle otoczyły nas tak ciasnym kołem, że końcami skrzydeł niemal dotykały naszych twarzy.